Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z rozbiórki silnika diesla. W tym odcinku zdemontujemy sobie miskę oleju, sprawdzimy, co kryje się pod spodem oraz bardzo często praktycznie w każdym aucie prędzej czy później spod tej miski wydobywa się odrobina oleju, czyli po prostu bardzo często mamy takie zjawisko, że miska nam się poci. Wtedy demontujemy miskę, wymieniamy uszczelkę, wiadomo, i często właśnie w tych przypadkach też ta miska się poci. W niektórych miejscach przy wymianie uszczelki należy dać odrobinę silikonu czy masy uszczelniającej. Dlaczego, za chwilę Wam wytłumaczę i pokażę miejsca, w których taką rzecz trzeba zrobić, aby to na pewno było wszystko szczelne. Moi drodzy, ale jeżeli jesteście nowi na moim kanale, zostawcie subskrypcję, dzwoneczek oraz łapkę w górę pod filmem, który właśnie Wam się spodobał lub w czymś Wam pomógł. To znacznie pomaga rozwinąć kanał i napędzić zasięgi YouTube'a. Okej, miskę już mamy, powiedzmy sobie, luźną, już ją trochę odbiłem, więc spróbujmy ją sobie zdemontować. Jak widzicie, ona już tutaj była spawana, naprawiana. Tutaj w tym miejscu zawsze jest czujnik poziomu oleju. Tutaj mamy spawy, więc miska była naprawiana. Tutaj też ktoś korek potraktował odrobiną <laughs> silikonu, no bo po co dawać nową podkładkę, jak można walnąć silikonem. Miskę odkładamy sobie na bok. Moi drodzy, naszym oczom ukazuje się pompa oleju, która w tym silniku, jak możemy zobaczyć, jest napędzana łańcuchem. Swoją drogą żadnego luzu tutaj nie ma. Moi drodzy, najbardziej istotnym elementem, jeżeli chodzi o to, co tutaj widzimy, bo tutaj mamy, jak wiadomo, pompę oleju, tutaj mamy smok. Jest to element w naszym silniku, w naszej pompie oleju, który zaciąga olej do pompy.
Idąc dalej, tutaj w smoku, w środku mamy sitko. Te sitko musi być czyste. Bardzo często jest tak, że po ściągnięciu pokrywy zaworów widzimy, że w tym sitku gdzieś tam jest jakaś ilość nagaru, silikonu. Moi drodzy, przez różne zanieczyszczenia, które znajdują się w naszym oleju, przez nagar i przez rzadkie wymiany oleju, w momencie, kiedy nie będziemy dbać, aby ten olej tak naprawdę był czysty, może nam się to sitko zapchać, w wyniku czego możemy mieć takie zjawisko jak spadek ciśnienia oleju. Więc po demontażu miski zawsze należy zwrócić uwagę właśnie na sitko w tym smoku, czy przypadkiem ono nie wymaga czyszczenia. Dalej idąc tym tokiem myślenia, jeżeli wasze auto wyrzuci błąd ciśnienia oleju, należy pamiętać o tym, że właśnie zawsze do tego sitka smoka należy zajrzeć. Nie zawsze sama pompa w sobie musi być uszkodzona, ale po prostu może ona nie zaciągać oleju właśnie smokiem, właśnie tym sitkiem, ze względu na to, że po prostu one będzie zbyt zanieczyszczone. Moi drodzy, na przykładzie tego mogę Wam też wytłumaczyć Opel Insignia. On ma inaczej to zbudowane, ale generalnie smok w Oplu Insignia nie jest połączony taką, można powiedzieć, rurą. Nie wiem, czy mnie dobrze zrozumiecie. Jest tam taka gumowa uszczelka, która ona z czasem parcieje. Moi drodzy, ona nie parcieje ze względu na to, że ona jest cały czas w oleju. Pewnie czas też swoje robi, ale bardzo często właśnie w Insignii ciśnienie oleju traci się właśnie z kuli tej uszczelki ze względu na to, że przerywane procedury wypalania filtrem DPF, paliwo ścieka do oleju, w wyniku czego właśnie ta uszczelka parcieje. Więc tak jak widzicie, po demontażu miski naszym oczom ukazuje się pompa oleju, smok. Po zdemontowaniu tej pompy oleju już będziemy mieli dostęp tutaj do tych całych naszych korb, do korbowodów. Tutaj mamy cały nasz wał. Ja tutaj sobie potem to odkręcę, teraz jest to mało istotne. Mamy wał, do wału mamy przykręcone, jak widzicie, tutaj nasze tłoki. Tutaj mamy przykręcone do wału korbowody tych tłoków i tak jak możecie zobaczyć, kręcąc tym, tak naprawdę tutaj wszystko Tłoki pracują nam góra, dół. Oczywiście w kolejnym odcinku zdemontujemy sobie pompę lub jeżeli nie będę chciał tracić czasu, tą pompę zdemontuję już wcześniej i sprawdzimy sobie w kolejnym odcinku, myślę tak na spokojnie, jak wyglądają panewki. Moi drodzy, przy odrobinie, właśnie nie wiem, czy by mi się udało, ale przy odrobinie szczęścia myślę, że po demontażu tej osłony, jakbyśmy tu dobrze pokombinowali, to nawet byłaby możliwość wymiany panewek bez demontażu, bez wyciągania tłoków. Myślę, że jakbyśmy tym wałem dobrze pokręcili sobie, to by nam się tak te tłoki miejscami układały, że spokojnie byśmy mogli sobie te panewki wymienić. W każdym razie na pewno sobie zdemontujemy tłoki, ocenimy stan panewek i zobaczymy, w jakim stanie też jest nasz wał. To już będzie w kolejnym odcinku. Dzisiaj opowiedziałem Wam, co jesteśmy w stanie zobaczyć pod pokrywą miski olejowej, czyli mamy pompę oleju, smok, bardzo ważna rzecz w każdym silniku, o to należy dbać. Smok pompy oleju, wał, korby, tłoki. Tak naprawdę to wszystko. Okej, moi drodzy, ale ja zupełnie zapomniałem, muszę dla Was to dograć. Widzicie, tu już pompy oleju nie ma, bo już nagrałem odcinek na temat pompy oleju. Muszę to dograć. Wspomniałem Wam na odcinku, że jeżeli wymienicie uszczelkę miski olejowej, bardzo często gdzieś tam macie jeszcze wycieki. Mówiłem, że należy dać masy uszczelniającej, ewentualnie jakiegoś silikonu. Gdzie i dlaczego? Zobaczcie. Tutaj do obudowy, między jedną a drugą obudową dolega tutaj element silnika. Tutaj również mamy takie, jak weźmiemy paznokciem, uskoki. Moi drodzy, w przypadku wymiany miski, gdzie mamy tutaj łączenie, tutaj łączenie do bloku silnika, tu mamy łączenie i tu mamy łączenie, małą ilość czegoś uszczelniającego, może być silikon, może być masa uszczelniająca, która jest dedykowana do montowania misek olejowych. Musimy to właśnie dać w te miejsca łączenia. Ja Wam tutaj pokażę na przykładzie, wezmę trochę silikonu, pokażę Wam, ile tego należy dać i jak, tak aby ktoś, kto będzie wymieniał sobie miskę, miał pojęcie, o co mi tak naprawdę chodzi. Ja wezmę silikon, nie mam nawet tutaj masy uszczelniającej. Chodzi tylko o to, aby Wam pokazać. Zobaczcie, odrobinka silikonu i ten silikon dajemy wzdłuż tego łączenia. Zobaczcie.
Nie musi tego być dużo, bo w momencie jak dojdzie uszczelka, ona sobie to dociśnie i nadmiar po prostu Wam wyciśnie, więc nie ma najmniejszego sensu dawać tego dużo. Dajemy tylko w miejscach łączenia, wtedy przychodzi uszczelka, ona sobie dociska, silikon zasycha, mamy wszystko uszczelnione. O to właśnie mi chodziło, kiedy mówiłem Wam, że coś tutaj trzeba delikatnie posmarować, no bo inaczej może się okazać, że będzie Wam spod tej uszczelki ciekło. Moi drodzy, te miejsca, tak jak tutaj, zawsze należy czymś posmarować, ze względu na to, że tutaj ten mały uskok, który jest, będzie powodował, że tu nam się będzie w tych miejscach nowa uszczelka pociła, nowa miska pociła, więc <laughs> tak naprawdę nasza robota wtedy idzie na marne. Dobra, moi drodzy, jeszcze tak na koniec, po demontażu miski oleju mamy dostęp do smoka, mamy dostęp do pompy oleju, jesteśmy w stanie uzyskać dostęp do wału, do panewek, do korb tłokowych. Moi drodzy, warto, myślę, wspomnieć na sam koniec też o błędach związanych z olejem, które wyświetlają się w naszym aucie. Zauważyłem, że bardzo często jest to źle odbierane. Chodzi mi o to, że wyskakują zazwyczaj dwa błędy. Albo niski poziom oleju, albo brak ciśnienia oleju. Moi drodzy, niski poziom oleju, bardzo często ten olej musimy uzupełnić, bo silnik nam olej przepala. Jeżeli nie zaglądamy, nie sprawdzamy na bagnecie, może taki błąd wyskoczyć lub olej jest pobierany odmą. Bardzo często też uszkodzeniu ulega czujnik, który jest w misce oleju. Wtedy taki czujnik należy bezwzględnie wymienić, bo jest to w pewien sposób nasze zabezpieczenie. On ma nas ostrzegać o tym, że tego oleju jest za mało. Zaś idąc dalej, tak naprawdę drugi błąd, czujnik ciśnienia oleju. Wtedy nigdy nie powinniśmy kontynuować naszej jazdy. Błąd ciśnienia oleju może wynikać z tego, że nasza pompa już skończyła swój żywot. Może wynikać z tego, że smok został zanieczyszczony, tego ciśnienia oleju nie będzie lub bardzo często to do tego też prowadzi, już nasze panewki dokonały żywota. Moi drodzy, wtedy zawsze trzeba zaprzestać jazdy, jechać. A jeszcze oczywiście mógł ulec awarii czujnik ciśnienia oleju. Wtedy zawsze należy zaprzestać dalszej jazdy, auto na lawetę, do warsztatu. Pierwsze co, mechanik wykręci czujnik ciśnienia oleju, podepnie manometr, odpali silnik, sprawdzi, czy tego ciśnienia faktycznie nie ma, bo być może właśnie tak jak powiedziałem przed chwilą będzie uszkodzony czujnik ciśnienia oleju. Wtedy wystarczy wymienić czujnik i zapomnieć o temacie, mieć święty spokój.
Dalej diagnostyka idzie, jeżeli chodzi o pompę oleju, czy ona pracuje tak, jak pracować powinna. No a niestety, jeżeli naszą jazdę będziemy kontynuować dalej lub okaże się, że pompa też swoją funkcję spełnia, trzeba zaglądać do panewek. Niestety może się w wielu przypadkach okazać, że właśnie jakieś stuki dochodzące z naszego silnika, do tego błąd ciśnienia oleju, że właśnie panewki dokonały żywota. Na początku one cichutko sobie stukają, słychać, że stukają, ale cicho, a potem zaczną tak walić, że będziemy mieli taki mały traktor. Dobra, moi drodzy, myślę, że coś nowego żeście się z tego odcinka dowiedzieli. Ja się na dzisiaj z Wami żegnam. Jeżeli jesteście nowi na moim kanale, zostawcie subskrypcję, dzwoneczek, łapkę w górę pod tym filmem, jeżeli on się Wam podobał. W następnym odcinku demontujemy pompę, zaglądamy do panewek. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.